Dzień dobry Państwu, dzień dobry Kasiu, Katarzyna Szczepanowska, Agnieszka Prokopowicz.
Dzień dobry.
Rozmawiamy o pielęgnacji urody, zatrzymywaniu czasu, anti-aging. No i okazało się, tutaj kilka koleżanek zgłosiło się z taką prośbą, byśmy porozmawiały o niciach. Co to są te nici? Czy to naprawdę działa tak jak nici krawieckie?
Mhm.
Zaciskamy, szyjemy sobie twarz. Jak to działa?
Mhm. E, Nici są to nici chirurgiczne tak naprawdę, czyli dokładnie te, którym szyjemy jelita, w przypadku na przykład wyrostka, no czegokolwiek, czyli operacyjne nici.
Mhm.
Także to, to, to jest o tyle fajne, że to jest materiał też świetnie przebadany. I one są zbudowane najczęściej z polidioksanonu albo z kwasu polimlekowego. To są z kolei takie materiały, które się wchłaniają. Tak w ciągu półtora roku, dwóch lat dochodzi do ich wchłonienia całkowitego, a na miejsce nici powstaje wtedy nowy kolagen. E, Jeśli chodzi o efekt, to głównie nam chodzi o podciągnięcie skóry.
Mhm.
Więc to też jest w sumie taki dość, y, dość niezastąpiony zabieg, szczególnie u osób, które mają skórę bardzo wiotką, albo u pań takich pięćdziesiąt pięć plus tak naprawdę.
Czyli u młodych nie robisz takich zabiegów?
Mm, u, u młodych nie robię takich zabiegów. To znaczy młodych, czyli dwadzieścia trzydzieści. Nie, nie robię.
Mhm.
Po pierwsze dlatego, że teraz jest modne coś takiego jak Foxy Eye, prawda, na Instagramie.
Mhm.
No to, to ja mam na ten temat takie zdanie, że ten efekt jest mega krótkotrwały, nawet jeżeli zrobimy u młodych osób, bo te mięśnie są mocne, to wszystko jest zupełnie inne.
Mm. Trzyma.
Tak, natomiast na, do Instagrama na fotę, na filtry jest super, ale to nie ma efektu długo.
Mhm. Czyli komu zalecasz nici? Rozumiem, że nici, jeżeli dobrze to rozumiem, są pewną ostatecznością w zabiegach, które mają podnieść owal twarzy.
Mm. Tak. Mm.
Czy najpierw są inne?
Mhm.
Rozmawiałyśmy też o tym, że no, tutaj uzupełniamy kości, pracujemy nad mięśniami, ale w momencie, kiedy jest wiotka skóra, no to już nie ma mowy, tylko nici.
Tak. Tak, tak. Tak. Tak to jest, dokładnie tak.
Mhm.
Dokładnie tak.
I każdy może zrobić sobie taki zabieg?
Mm. Naprawdę do nici jest mało przeciwwskazań, bo nawet w chorobach autoimmunologicznych, no, czy jak komuś szyjemy wyrostek, to pytamy, kto ma tocznia na przykład, a trzeba wyrostek, a trzeba wyrostek wyciąć, prawda?
No na pewno lekarze nie pytają.
To, to są te same nici. Aczkolwiek ja nie robię przy kolagenozach, to jest takie jednak, zawsze się boję odczynu zapalnego. Kolagenozo-, kolagenozy to jest toczeń, twardzina, mieszana choroba tkanki łącznej, takie po prostu choroby tkanki łącznej. Też jest ostrożnie, y, o, z chorobami autoimmunologicznymi, właśnie dermatologicznymi, typu łuszczyca.
Mhm.
Tutaj też tak, no niby można, ale z duszą na ramieniu, więc tutaj trzeba zawsze wyważyć.
Czyli też sprawdzasz przeciwciała, rozumiem.
Tak, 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 absolutnie.
Mhm.
Patrzę przede wszy-, przede wszystkim, czy łuszczyca jest czynna.
Mhm.
Czy są takie zmiany akurat w danej chwili, bo łuszczyca potrafi mieć remisję, okresy wycofania i nasilenia.
Tak.
Więc, y, tutaj to, to jest tak, że to jest też bardzo indywidualne.
A powiedz, to jest takie pytanie człowieka, który marzy o tym, żeby zatrzasnąć się w gabinecie i podejrzeć, jak to wygląda.
Mm.
Czy ty po prostu zaczynasz szyć i podnosić te nici tak, jak się wszywa, nie wiem, materiały?
Mhm. Sam zabieg właśnie, tak, tak.
Fizycznie?
Sam zabieg wygląda tak, że najpierw znieczulam miejsce zabiegu. Najważniejsze jest w ogóle wybranie miejsca zabiegu, czyli spojrzenie na pacjenta w ten sposób, gdzie, gdzie, ni, nie, gdzie nić należy umieścić, gdzie efekt będzie najlepszy.
Mhm.
Bo możemy tak naprawdę nićmi robić brwi, podnosić brwi, podnosić powieki, likwidować zmarszczkę lwią, likwidować, tak, zdecydowanie, likwidować zmarszczki poprzeczne, jak najbardziej, podnosić policzki, podnosić chomiki.
Nićmi?
I to, co najważniejsze, owal twarzy, czyli podwójne podbródki, szyja bardzo zwiotczała. Więc najważniejsze jest wybranie dobrego miejsca, tam gdzie nić należy zakotwiczyć.
Mhm.
Potem to miejsce jest znieczulone, potem, a następnie jest wprowadzona kaniula. Jest najpierw robione tutaj wejście dla, dla kaniuli igłą i potem wprowadzana jest taka gruba kaniula, w środku której jest nić.
Mhm.
Znaczy gruba, może to źle brzmi, ale, <laughs> no ale generalnie kaniula, w której znajduje się nić w środku, albo jest owinięta, to już w zależności od nici, albo jest owinięta wokół kaniuli.
Mhm.
I kaniulą przeprowadzamy nić pod tkankami w miejscu, gdzie chcemy, żeby ona się zakotwiczyła.
Czyli to jest głęboko.
To, to jest dość głęboko, tak.
Mhm.
I w tym miejscu zakotwiczenia zostawiamy, zostawiamy sobie nić, wyciągamy kaniulę. Nitka z, po, z powodu tego, że ma nacięcia albo, albo tłoczenia, w skórze zostaje.
Mhm.
Następnie pociągamy sobie za tą część nitki, która wystaje i uzyskujemy efekt takiego liftingu.
Ale mówisz nitka, a to jest nitka czy ileś nici?
Mm. Najczęściej potrzeba kilku nici, no co najmniej tak trzech na stronę, jeżeli mówimy o liftingu.
Mhm. Mhm.
No nawet dwóch, nawet...
A, a jeżeli podwójny podbródek, to też nicie?
Mm, e, też, tak, tak, tak.
Nici? I to dużo wtedy ich trzeba zastosować?
To też zależy. Jeżeli tutaj jest podwójny podbródek, jest spowodowany na przykład otyłością, no to w ogóle nie, nie mówimy wtedy o niciach. Tylko bardziej wtedy, bo one też wtedy niewiele dadzą, jeżeli jest dużo tkanki tłuszczowej.
Dlaczego? Mhm.
Lepiej wtedy tą tkankę rozpuścić, na przykład za pomocą lipolizy iniekcyjnej.
Mhm.
I dopiero po rozpuszczeniu y, y, uzyskiwać efekt tej wiszącej skóry, uzyskiwać efekt liftingu za pomocą nici.
Mhm. A czy rozumiem, że ten zabieg trwa około, nie wiem, godziny na przykład.
Mhm. Tak, tak.
I co się dzieje później? Czy długo dochodzimy do siebie? Jak wygląda skóra?
No kilka dni na pewno, dlatego że na początku mamy taką hiperkorekcję, to znaczy ja ciągnę mocno nić i tworzy, może się wytworzyć taka falbanka, często się tworzy i ona się w ciągu kilku dni układa, że, jej nie, że po prostu skóra jest już ładnie ułożona, nie ma falbanki, ale ten początkowy efekt tej hiperkorekcji musi być, żeby ta nić po prostu trzymała. Ona się wgaja w tkanki, tak w ciągu dwóch tygodni przestajemy odczuwać wtedy ból, natomiast do pracy, że tak powiem, do ludzi można wyjść już tam dosłownie w ciągu dwóch dni.
Mhm. A zasinienia nie istnieją już?
Zdarzają się, szczególnie jeżeli w Implantujemy nić w okolice tutaj e, czepca ścięgnistego, dlatego że to jest bardzo dobrze ukrwione miejsce, więc jak tutaj implantujemy, bo czasami tutaj jest doskonałe miejsce, żeby nić zaimplantować, żeby podnieść po prostu całą twarz wtedy.
Mhm.
Jest to mocno unaczynione miejsce, więc mogą się zdarzyć krwiaki, natomiast no we włosach, no to wiadomo, tego nie widać, tylko jest...
Nie widać ich. Znaczy ły-, łyse osoby mają trochę problem.
O, łyse osoby mają trochę problem, <laughs> to prawda.
Mhm. Ale powiedz, bo słyszałam o takich zabiegach, że nici się jakby doprowadza do czubka głowy i tutaj jest takie miejsce na, no wiesz, głupio to brzmi, na kokardę i na supełek.
Mhm, mhm. Na kokardę.
I po pewnym czasie, typu minął rok, dwa lata, lekarz może to znowu otworzyć to miejsce i te nici tak pyk, pociągnąć.
Tak. Mhm.
Czy to jest prawda?
Nie.
<laughs>
<laughs> Ale to jest ciekawe.
No dobrze. E, czy nici pomagają również na zwiotczenie szyi?
Tak, tak. Szyja jest doskonałym miejscem do implantacji nici. Czasami się zdarzają takie właśnie szyje z takimi podłużnymi, podłużnymi tutaj wiotkimi miejscami. To jest po prostu wiotki mięsień szeroki szyi. I jak najbardziej tutaj można, można zrobić ładny lifting szyi. Mówimy tu o niciach wtedy tych tak, tak zwanych haczykowych, czyli z tłoczeniami bądź nacięciami, ale jeszcze to, co jest wspaniałe przy szyi, to są nici rewitalizujące. To są nitki, które nie mają haczyków, które się wkłada w tkanki, właśnie tam, najlepiej tam, gdzie jest cienka skóra, czyli można je na przykład y, y, robić tutaj te zmarszczki pod oczami, które, które są na przykład trudne, jeśli chodzi o botoks, no bo tutaj nie możemy podać botoksu.
No. Mhm. Wow. No tak, oczywiście.
Natomiast możemy tą całą tą okolicę wypełnić nićmi rewitalizującymi, one są bardzo cieniutkie, tak samo szyja.
Mhm.
One wręcz wypełniają nawet zmarszczki. Czasami ja na przykład nie lubię robić bruzd tak kwasem, to w ogóle, bo to źle wygląda.
Trochę nienaturalnie to wygląda, no.
Tak, tak, tak zwana, robi się tak zwana małpa, brzydko <laughs> mówiąc, i to nigdy nie wygląda dobrze.
Mhm.
Natomiast podanie tych nici rewitalizujących w, to, w tą w bruzdę daje bardzo fajny, naturalny efekt.
A po-, pomogłoby również na te zmarszczki palacza?
To jest świetne miejsce, dobrze, że o tym mówisz, absolutnie tak.
I jak to się robi?
Wkuwa się mniej więcej tutaj nitki, kilka nici wtedy potrzeba, mniej więcej na przykład, nie wiem, pięć z każdej strony i podaje się tą nitkę o tutaj dotąd.
Mhm.
I ona rozprostowuje te zmarszczki, plus to, że je wypełnia.
Genialnie.
Ona jest mega cienka, więc nie ma tego efektu takiego przy kwasie, jaki przy kwasie jest.
Mhm. No, tak.
Tak. Natomiast wygląda to naturalnie i rzeczywiście rozprostowuje, a akurat jak mówisz o zmarszczkach palacza, to mi przypomniałaś mi, że również fajnym wskazaniem jest kontur ust, gdzie podajemy nić.
Mhm.
Czasami są właśnie takie usta takie zjedzone przez opryszczkę, gdzie kontur jest zamazany.
Mhm.
No to to jest świetne wskazanie. Wtedy podajemy po prostu prosto w kontur, on się delikatnie wywija i to jest taki efekt naprawdę bardzo naturalny, bo nie ma, nie ma tego wypełnienia, natomiast widać, że te usteczka są.
No właśnie.
Także to jest dobre.
To jeszcze jedno, y, pytanie a propos nici, no bo m-, mówiło się też o złotych niciach. To czym są te złote?
Tak.
Czy one są inne niż te, o których opowiadasz?
Mhm. To są takie nici, które wyprodukowano w Korei dziesięć lat temu. To były takie jedne z pierwszych nici i miały tam jakąś domieszkę złota, ale to w tej chwili tego się w ogóle nie, nie używa.
A to złoto było w ogóle po coś?
Niby złoto wykazuje działanie przeciwzapalne, ale, ale powiedzmy sobie szczerze, te nici nie przyjęły się w Polsce.
Mhm.
To praktycznie chyba ich w ogóle nie robiono.
Mhm.
Tak naprawdę u nas się przyjęły tylko nici te tak zwane haczykowe. I one, one rzeczywiście są. Tak od dwa tysiące siedemnastego roku już te nici w Polsce są naprawdę dość mocno, dość dużo się ich robi. Natomiast tych złotych to była taka nowinka chwilowa, też już w tej chwili w Korei Północnej, Boże, Południowej.
Pół, północnej to ze srebrem robią i z innymi rzeczami.
Północnej to ich na pewno nie ma. Niestety, tak, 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 <laughs> dokładnie.
<laughs>
To tam to, tam to nie. Także, także to była taka nowinka, ciekawostka, ale y, dobrze działała na wyobraźnię.
Mhm. Mm, z pewnością, no to jest takie trochę luksusowe to było.
Tak, tak, tak.
No dobrze, czyli rozumiem, że nici właściwie na prawie wszystko pomagają.
Tak, tak, to jest naprawdę bardzo dobry zabieg.
I jest to drogi zabieg?
Tak, w zależności od, od rodzaju nici cena się waha od trzystu pięćdziesięciu do czterystu pięćdziesięciu złotych za nitkę.
Za nitkę, czyli...
Tak, więc nie jest to tak drogie, jakby się mogło wydawać, bo na przykład czasami potrzeba cztery nitki i to wystarczy.
Mhm. I przez ile lat mamy spokój?
O, mówimy o haczykowych, bo te rewitalizujące to jest tam dużo mniej, tam koło, około osiemdziesięciu złotych za nitkę.
To tak, tak, tak. Efekt pozostaje w skórze jak długo?
Mm, to jest tak, że nici się wchłaniają tak do półtora, dwóch lat, natomiast pozostaje w skórze nowy kolagen, który już tam zawsze będzie. Więc ten efekt będzie oczywiście, troszkę się ta skóra obniży, po dwóch latach dobrze jest znowu podciągnąć, natomiast będzie zawsze młodsza.
Jej. Zawsze młodsza skóra. Dokładnie tego nam trzeba. Wrócimy do Was z kolejnymi tematami. Dziękuję.
Dzięki.